Witam ponownie, ja jestem P G Games i zapraszam do kolejnego materiału z cyklu Days Gone.
Hej.
Duży Mike zabiera cię przez przełęcz.
No.
Myślisz, że ona jeszcze żyje? Miliardy ludzi umarły, a ona jakoś dała radę?
My w sumie daliśmy. Jak teraz odpuszczę, jak tego nie zrobię, to cholera skończę tak jak...
Jak my. Tak? Jak żelazny Mike, jak Boozer. Jak to szło obozowicze, nie?
Ruszaj. Znajdź swoją kobietę. Wiesz, gdzie mnie szukać.
Hej, a wiesz co? Wiesz co ja myślę, Dikon? Myślę, że ty, że ty boisz się tu być. Boisz się być częścią czegoś większego. Potrzebujemy cię tu i ty się boisz tego jak jasna cholera.
Przykro mi.
No, mi też.
Gotowy?
Tak. Chcę się stąd zmyć w cholerę.
Chodźmy. Tędy.
Dobrze, będę za tobą.
Mam nadzieję, że to nie jest daleka droga.
Zabrałem kiedyś Jacka na ryby, zanim, no wiesz.
Kurwa, raczej.
Złapał jedną. Nie wiedział, co ma z nią zrobić.
A, to do niego podobne.
Kierował dość elitarnym klubem. Oj, chłopcy, robiliście swego czasu niezły burdel. Ale chyba nikogo nie zabiliście. Nie z zimną krwią.
Kiedy ktoś strzela pierwszy, to nie zabójstwo.
Wiesz, ilu kiedyś mieliśmy tu latem turystów?
Kilkoro.
Tysiące. Za wiele by zliczyć. Autostrada była zakorkowana przez suwy i kampery pełne spalonych na słońcu matek, żłopiących piwsko ojców i ich zasmarkanych dzieciaków. Tęczowa mieszanina kapeluszy słomkowych, hawajskich koszul i japonek. Kursowali tak przez całe lato, jak jakieś kolorowe mrówki z L A do Farewell i tutaj. Bez przerwy.
Cieszę się, że nie robiłem wycieczek w tę stronę o tej porze roku.
Przyda nam się pomoc.
Nie mam wyboru, Mike.
Ech, dobra, w porządku. Chodź za mną.
No, dobra.
To tutaj.
Tutaj się pożegnamy. Trzymaj się szlaku. Schodzi do podnóża góry, prosto do doliny Diamond Lake.
Życzę szczęścia. Mam nadzieję, że twoja pani nadal gdzieś tam żyje.
Żyję.
Może i tak. Ale zastanów się, Dick. Czy ma to znaczenie, skoro reszta już nie?
You never know what tomorrow may bring. The one who lie next to you could be a memory. I've idolized, I've memorized your face, just in case it need last me eternity. It's a shame that it ain't enough for me. Life's for the living, I won't be giving up. 'Cause you taught me how to, you taught me how to love. But life's for the living, I won't be giving up on you, on you. Even though I know you tell me to.
Jeśli tam jesteś, to cię znajdę.
Mayday! Mayday! Kapitanie Cory, jesteście tam? Zgłoście się, Mayday! Nikt nas nie słyszy. Cholera! Jeszcze raz!
Co do chuja?
O kurde! Czekaj, czekaj! Dawaj!
Stary, uważaj! Uważaj na to coś! No, brać go, brać go!
Dawaj! O kurde!
No już prawie go mam! Teraz dopiero. Ale ile ja amunicji straciłem.
O Jezu, człowieku, nie wiem, co ja bym bez ciebie zrobił.
Okej, okej, dobra, dobra, dobra. Nie żyję, jest spoko.
Bohater dnia. O mój Boże. Jestem Russell, Glenn Russell. A to szeregowy Malins. Rick.
Rick, uh, Deacon Saint John. Czy ty, ty powiedziałeś szeregowy?
Tak, tak jest. Bojówka Deschutes. Nie pochodzisz stąd. Przeszedłeś przez przełęcz?
A, nie, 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 nie. Tak się tylko szlajam. Trasą przez Słoną Równinę na wschód od Silver Lake.
Uuu, Co? <laughs> To co ty tutaj robisz, gościu? Jak ci się udało przejść przez trasę?
Wow, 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 Jezu, gościu.
Co?
On dopiero co ci uratował, stary.
Pułkownik kazał nam szukać takich, co włażą na teren z północy, południa.
Weź tu kurwa przyhamuj, nie? Niech kapitan się tym zajmie, okej?
Dobra.
Koleś zajebał pieprzonego wścieklaka! Chodź z nami. Mamy obóz zaraz przy Diamond Lake. Znajdzie się Micha i Koja. Choć tyle możemy.
Spoko, okej, może być.
A Flores? Nie możemy go zostawić.
Eee, ty tu zostań, ja pojadę po paliwo.
Nie!
Słuchaj, zostań. W razie czego zabierz mu naboje. Będzie dobrze. Okej? Jedziemy.
Panowie przodem.
Trzymaj się mnie, okej? Wiesz, ostatnio mieliśmy trochę problemów ze squatterami. Jak namierzy cię ich patrol, możesz mieć kłopoty.
Dobra, jasne. Mówisz, bojówka hrabstwa Deschutes?
Słuchaj, stary, najważniejsze, że dają mi żreć. Chcą, żebym salutował i mówił tak jest, to salutuję i mówię tak jest.
Jak dużo was jest?
W tym obozie? Stuwa czy coś koło tego. Trudno się połapać. A w kwaterze głównej? Znacznie, znacznie więcej.
Serio? Okej. A kobiety?
Co to w ogóle za pytanie? Możesz zapomnieć, gościu. Pułkownik ma jasne zasady co do tej całej inte... integra...
Integracji.
No tej właśnie. Jak pracujesz i słuchasz rozkazów, to nikt się nie czepia. Kobiety są na równi z mężczyznami. Pułkownika to nie obchodzi.
Ja nie... Słuchaj, ja tylko szukam paru osób i kobiety, z którą jeździłem ponad rok temu. Pewnie przyjechali z Silver Lake. Zakładam, że trafili do jednego z tych obozów Niro dla uchodźców.
Silver Lake? Jezus, stary, Silver Lake nie istnieje o wiele dłużej.
Tak, tak. Cholernie łatwo stracić tutaj rachubę czasu, kapujesz? Tak czy siak, czy wy zgarnęliście kogokolwiek? Ocalałych, znaczy się, z, z obozu dla uchodźców.
Może? Jak mówiłem, to w zasadzie armia, co nie? Spytaj kapitana. On był na Słonej Równinie. Może będzie coś wiedział.
Kapitana?
No, Coriego. Dowodzi posterunkiem Diamond Lake. Już prawie jesteśmy. No tutaj. Tu kapral Russell! Otwórzcie!
Raport.
Kapitanie, tak, mieliśmy go. Słowo, był motor jeszcze ciepły.
Ale go zgubiliście.
E, nie, szefie. Znaczy się, tak, zgubiliśmy. No bo trafił nam się wścieklak.
Gdzie Malins, Flores?
Flores nie żyje, szefie. Malins tam został.
To wszystko, kapralu. Znajdźcie paliwo i wracajcie do Malinsa.
Tak, tak jest. Gdyby nie jego pomoc, bylibyśmy trupami, sir. No więc obiecałem mu coś na ząb i e, schronienie na noc, sir.
Kapralu, weźcie spierdalajcie. A ty kto?
Jestem Deacon Saint John.
A ja Cory, Derek Cory. Wszystko gra?
Ta, przepraszam. A... W, wybacz lekkie zmęczenie. Od dawna już jestem na szlaku. Russell wspominał, że prowadzicie nabór.
Zainteresowany?
Chciałem w sumie osiąść, znaleźć obóz, więc tak, zainteresowany.
Idziemy. To jak długo się włóczysz?
Trudno powiedzieć. W drodze łatwo zgubić rachubę czasu, co nie?
A sprzęt? Skąd go masz? I amunicję?
Zrobiłem kilka kursów dla różnych obozów, głównie jako łowca nagród.
Swirusy czy ludzie?
Jedno i drugie. Zawsze uchodziłem za kolesia, który każdego jest w stanie wytropić.
Które konkretnie obozy? Gdzie?
No wiesz, za Doliną Farewell. Zresztą nieważne, już i tak nie istnieją. Zniszczone. Eee, Russell mówił, że byłeś tam, kiedy zaatakowano Silver Lake?
Zgadza się. Naprawdę strasznie chujowa sprawa.
Eee, czy ktoś przeżył?
Kilka osób. Masz. Weź to. Bon bojówkowy. Waluta. To za pomoc moim ludziom. Biorą je w każdej intendenturze.
Okej.
Dołączasz do nas? Zapraszamy. Chcemy niedługo stąd ruszyć.
A niby dokąd ruszyć?
Mówiłeś, że znasz się na tropieniu.
No, trochę.
To nie jest życie włóczęgi. Jesteśmy tu na wojnie. Na pewno się piszesz?
A nic lepszego nie macie?
Ja cię przyjmę, ale tylko pułkownik może cię zaprzysiąc. Trzymaj się nas. Pomóż trochę, a sam cię do niego zabiorę.
To zostaje.
Dobra.
O Jezu. Jezu, ten sukinsyn ma mój pierścień. Zabrał go Sarze. Musiał zabrać go Sarze, bo sama by mu go przecież nie dała. Więc to znaczy, że musi tu gdzieś być. Hmm, tamten nie wygląda na bojówkarza.
Jazda, jazda, jazda! Rusz to tę dupę! Myślisz, że dasz radę uciec wirusom?
Hej, wybacz, chyba nie widziałem cię tu wcześniej.
Takiego chuja!
Lucas Monroe.
No tak, bo właśnie przyjechałem. Deacon Saint John.
Dobra, to rozejrzyj się trochę. Mam tu... To do zobaczenia.
Jak leci?
Hej.
Jesteś tu nowy? Ewa Bergstrom, ale mówią mi Bergi.
Deacon Saint John, tak, dopiero co przyjechałem.
No dobra, Saint John. Rób co do ciebie należy, a się dogadamy.
Jasna sprawa.
Do zobaczenia.
Witaj.
Jak leci?
Jesteś nowy? Nazywam się Rumi Ikeda.
Deacon, Deacon Saint John, to ty? E...
Do zobaczenia.
Żegnam.
Hm. Dobra.
Czemu nie harujesz?
Hej, a, jakoś nie wyglądasz jak bojownik, a chciałem...
Nie, stary, jestem Wade, Wade Taylor, możesz mi mówić Wade.
Deacon Saint John, słuchaj...
W mordę! Deacon Saint John? Miałeś ojca kaznodzieję, co nie?
Nie.
Rany, człowieku, masz imię, że hej!
Dobra, słuchaj, wait.
Widzisz, co się dzieje, stary? Ale to wszystko jest pojebane.
No...
Fuh, no to jak? Chcesz dołączyć, zostać zbrojnym, bawić się w wojnę i w ogóle?
Nie wiem, może.
Aha.
Słuchaj, e, wyglądasz, jakbyś dopiero wygrzebał się z syfu, nie?
Tak, wczoraj, wczoraj.
No dobra, bo chciałem...
Chciałem spotkać pułkownika, czy kto to tam kurwa jest.
Podróżowałem z taką grupą i rozdzieliło nas. Znasz może kogoś, kto tak wygląda?
Eee, nie, stary. Uuu, ale ta jest ładniutka. Używałbym nie. Ech, muszę lecieć, stary. Będą mi szukać weź czy innego robactwa. Życzę szczęścia, Deaconie Saint John. Jezu, ale masz imię.
Jezu, typ jest pierdolnięty.
<laughs> Dobra.
Pamiętałby Sarę nawet gdyby strzeliła go po pysku. Nie wygłupiaj się, Sara. Gdzie ty u diabła jesteś? Jesteś tutaj. Na pewno jesteś. Może w tych namiotach.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Może tutaj.
No dalej! Wiem, że możesz szybciej. Moja babcia potrafiła szybciej biegać, jak jeszcze żyła.
Nie, nie tutaj.
Moja nieżyjąca babcia, co jeździła na wózku.
Urocze rysunki. Boże, cieszę się, że Sara i ja nie mieliśmy dzieci. Ich utrata musi być... Ta.
Podejrzewam, że to będzie tamten dalszy namiot.
Sprawdzić tutaj. Szpital. W sumie z jej doświadczeniem to pewnie tam by była, prawda? Szlag by to. Tutaj też jej nie ma.
Na pewno jest tutaj. Sara? Sara, jesteś tu? Kurde, tu też nie.
No co, nie mogę przejść dalej?
Cholera jasna, nie ma jej tu. No nie ma. Ale no tak, przecież nie mogłoby być za łatwo, co?
Saint John, jesteś na tym kanale? Kapral Russell mówi, że masz przy sobie radio.
Tak, tak, jestem.
Widzimy się przy bramie.
Już idę.
Kurczę, myślałem, że znajdę ją już teraz, no.
Szykujemy się do trasy. Wybierasz się?
Jestem gotowy.
Włożyłeś w to sporo roboty.
Ta, trochę.
Otwierać! A dobry jesteś? Umiesz jeździć?
No, jasne, jasne, że umiem.
Może dołączysz do bojówki? Będziesz musiał się wykazać. Zobaczymy, czy nadążysz, Saint John.
Co tam się stało do cholery? Znaczy, to mi wygląda na pożar lasu, ale pniaki są zwęglone, więc to oznacza... To oznacza, że drzewa ścięto, zanim zaproszono ogień.
Masz czuję. Nazywamy to martwą strefą. Używamy drewna do budowy barykad, a potem wypalamy i karczujemy ziemię. Z posterunku jesteśmy w stanie zobaczyć hordę, zanim do nas dotrze.
I co? Chcecie spalić też wszystkie budynki, żeby traszki i rojaki nie miały gdzie nocować?
Znasz się na świrusach, co?
Mówiłem, spędziłem w syfie dużo czasu. Więc taki jest wasz plan? Bojówka zamierza spalić wszystko do gołej ziemi?
To jest wojna, Saint John. Żeby wygrać, musimy zrobić wszystko.
Wojna?
A myślisz, że co? Przecież byłeś w syfie. Widziałeś te hordy. Jedyna rzecz, która jest w stanie ich powstrzymać, to armia. Nasza armia.
Trzeba będzie czegoś więcej niż armii.
Plan już jest. Jeśli pułkownik pozwoli ci dołączyć, to dowiesz się reszty. A propos Silver Lake, pytałeś się o ocalałych. Szukasz kogoś konkretnego?
Co? Nie, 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 nie za bardzo. W sensie, słuchaj, było, było kilka osób, z którymi jeździłem. Pomyślałem, że może trafili tutaj.
A już myślałem, że kogoś ścigasz. Jako łowca nagród.
Nie, nic z tych rzeczy. Ścigałem już ludzi na długich dystansach, ale nigdy na tak długich. Nie warto.
Jesteśmy.
Hej, kapralu, kapitan tu jest! Gotowe, sir.
Tylko pamiętać o znaczniku.
Tak jest.
Mm. Dobra, to wy wracajcie na Diamond Lake. Zgarnąć y, Taylora bodajże?
Tak jest.
Tak. Do pułkownika z nim. Będę jeden osiem zero zero.
Sir?
Wojskowy czas, kapralu. Powinniście już to wiedzieć.
Aha, tak jest.
Wypierdalać mi stąd.
Tak jest.
Masz tam coś?
A, a jak długo ten Vasquez się z wami wozi?
Vasquez. Dwa tygodnie, może więcej.
A, nie próżnował.
Co do kurwy.
Mieliście może problemy z transportami, ataki łupieżców?
No.
Okej, no to będziemy szli na piechotę.
Czemu na piechotę?
Bo Vasquez wybrał się tu w jakimś celu. Na motocyklu go nie wyśledzę.
Jasne. Od czego zaczynamy?
Padał śnieg, więc nie będzie żadnych odcisków butów. Chodźmy, chcę zajrzeć do tej chaty.
Dobrze, będę za tobą.
To może zakończymy ten materiał w tym momencie, moi drodzy, i będziemy kontynuować już niebawem. Zobaczymy, jak tutaj dalej się potoczą losy tego wątka fabularnego, a ja tymczasem żegnam i do usłyszenia.